Wiem o tym, że jestem chujowym chłopakiem i partnerem do życia. Mówili do mnie, że mam tak nie traktować kobiety. Kiedyś traktowałem te kobiety jak szmaty i wiedzieli o tym, jak traktowałem swoją byłą. Ale teraz się zmieniłem po kilku latach. Ale teraz nikt mnie nie chce. I to jest żałosne, bo jestem spoko chłopakiem i spoko raperem, ale wiedzą, że jestem inny teraz. Nawet byłem słabym znajomym i kolegą, też przyjacielem, ale dawałem ze siebie, co mogłem. 100% dawałem, ale mówili, że to jest słabe.